Zamiarzłé są lutë, ni ma trôwë ani kąsynk. Biôłi całi je bòdink, pòd bótã sniég skrzëpi, kòmin mòcno dëmi.
No, jesteśmy dzisiaj na półmetku eliminacji e, konkursu recytatorskiego RODNÔ MÒWA. Eliminacje gminne poprzedzają eliminacje powiatowe i finał w Chmielnie.
Në, ni môsz të prawie nic do jedzeniô? Nié, mróweczkù, jô stojã tak przed tobą, jak të mie tu widzysz? Jô nic ni móm. A kła w bùksówce Kłapòcka kiwa, a wiedno spôda w dół. Wsza widza to i rzekła: Widzysz, sostro, jô jem pani.
No, język kaszubski jest bardzo ważny, także bardzo się cieszymy, że dzieci chcą jeszcze występować, chcą się uczyć wierszy i że jest wsparcie rodziców, jest wsparcie opiekunów, także i że wróciły stacjonarne tutaj. Mogliśmy się spotkać na miejscu.
Bò móm kaszëbsczé serce, kaszëbsczi w nim je dëch. Wiesoło spiéwóm sobie, chòc w piersach dłëwiã lëch.